Hello, hello widzowie, witam was na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj spróbujemy sobie zrobić bitwy na trybie shared, czy shared, nie wiem jak to się wymawia, dobra, nieważne. Będziemy sobie robić bitwę, mamy przeznaczony na ten odcinek 402 zł, więc wydaje mi się, że no, to jest sporo pieniędzy. I słuchajcie, wyniki na skina o 15 zł są już na moim serwerze na Discordzie. W tym odcinku również będzie można wygrać skina. Jedyne co trzeba zrobić, to wiadomo, używać mojego kodu Oliwka, zostawić lajka, suba i w trakcie odcinka podam hasło, które trzeba będzie zapisać w komentarzu. Tak jak zawsze, wyniki będą jutro na moim serwerze na Discordzie, linka macie do niego w bio. No więc w sumie chyba wszystko powiedziałam, więc zapraszam Was do odcinka. Dobra. Nie wiem, co można wziąć na początek. Spróbujemy sobie tego steampunka, Spring Case'a i może tę gigabułę. O matko, ja tego nie zaznaczałam. Czekajcie, co ja <laughs> brałam, bo już nie pamiętam. Dobra, to było. I wiecie co? Ostatnio zaczęłam sobie więcej otwierać tych takich procentowych skrzynek, w sensie, że albo naklejka, albo ten skin. I powiem wam, że mi to oddało. Bo raz na przykład wydrobiłam tę kosę. Ugrałam sobie na 3%. Dobra, weźmiemy sobie jedną, zobaczymy. Może na 3 osoby. Zobaczymy, czy ktoś dołączy do nas. Dobra. Miejmy nadzieję, że się uda, <laughs> bo jednak 215 zł to jest bardzo dużo pieniędzy. Jak na razie słabo. Teraz też. Kurde, żeby chociaż się zwróciła ta bitwa, to będzie dobrze. O matko. Miejmy nadzieję, że dropnie AWP. No i lipa. Boże święty. Dobra, lepiej nie gramy na tych procentowych skrzynkach. Dobra, co by sobie tu wziąć? Weźmiemy to. Lovely Case'a. I może jakąś droższą skrzynkę? Chociaż w sumie mamy 220 zł tylko. Dobra, eleganta weźmiemy. Może znowu na trzech. A i słuchajcie, hasło, które musicie zapisać w komentarzu, to jest chomik, więc <laughs> zapisujcie w komentarzach chomik i jutro będą wyniki na moim Discordzie. Wiadomo, trzeba spełnić te warunki, o których wcześniej mówiłam. O Jezu, czekajcie, bo <laughs> chciałam zobaczyć, co to jest za skin.
No i zapraszam Was do wzięcia udziału. Jutro będą wyniki na moim serwerze na Discordzie. W ogóle przepraszam Was, mimo że już jakiś czas nagrywam te odcinki, to nie wiem czemu, ale cały czas się stresuję, więc mogę czasami gadać jakieś głupoty. Kurde, znowu ta bitwa nie oddała. 164 zł nam zostało. Dobra, co by sobie tu wziąć? Może spróbujemy sobie wziąć na przykład jedną skrzynkę tą samą. W sensie 5 skrzynek, <laughs> ale wszystkie te same. Weźmiemy sobie może teraz na dwóch. Zobaczymy. Ile nam zostało w razie czego? 80 zł. Dobra, jak na razie jest dobrze. Dobra, to jest chyba ta... A nie, myślałam, że to jest ta inna pupa. Dobra. No nie wiem, nie wiem, chyba to się nawet nie zwróci. Chociaż nie wiem. No nie wiem, co jest dzisiaj naprawdę. Dobra, wiecie co? Może weźmiemy sobie jedną droższą skrzynkę. Ile mamy? 150 zł. To weźmiemy sobie Frostbite'a do 4. Zobaczymy. Trochę ryzykownie jednak, bo 40... No niecałe 46 zł nam zostało. A, dobra, ktoś to łączył. O matko jedyna. Ej, dobra, nie jest tak źle, zawsze mogliśmy stracić trochę więcej, ale cały czas w ogóle nie jesteśmy na plus. Dobra, wiecie co? Weźmiemy sobie może teraz jednego tego Dead Case'a oraz... I dobra, tego Cyber Case'a weźmiemy sobie na, wiadomo, na szerdzie. Dobra. Tu nie wiem. Dobra, jak na razie jest ok. Nie no. Matko jedyna. Ej, no ja nie wiem, co jest dzisiaj naprawdę. Już to mówiłam 1000 razy, ale wiecie. Weźmiemy sobie może... I dobra, weźmiemy sobie taką jedną i coś za niecałą dychę.
Dobra. Spróbujemy może na trzech. Ogólnie te skrzynki są mega spoko, ale na tym tryb Jester. Tylko one kosztują około 1000 zł, więc bardzo dużo. Ej, dobra. Ej, nie, no słabo. Cały czas. Matko jedyna. Ej, no naprawdę. Ile nam zostało? 27 zł. Co by sobie wziąć? Dobra, weźmiemy jakąś droższą skrzynkę, po prostu jedną. Dobra, bierzemy to po prostu na 4 osoby i tyle. Dobra, ktoś dołącza sobie do nas. Nie, no to jest ostatnia nadzieja dzisiaj. Matko jedyna, ej, no naprawdę. Wszystko na minus. A mieliśmy jakoś 400 parę złotych, no. No niestety, no nie udało się. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie i trzymajcie się do następnego, pa pa.